Hej, cześć kochani, witajcie w noworocznym odcinku. Dzisiaj mamy zdrapeczki za kwotę czterdzieści złotych. Jest to wielka krzyżówka za trzydzieści złotych, owocowa eksplozja za trzy, szczęśliwe linie za trzy, kopalnia diamentów za dwa i pensja. Oraz w ostatnim drapingu nie zdrapałam bonusa. Tak wiem, przyznaję się. Jestem taka jakaś zakręcona, że zapomniałam, więc dodrapiemy sobie te bonusy. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze po tym nowym roku. Wszystko, że super się zaczęło, że Wasze postanowienia <laughs> przechodzą do realizacji. Więc drapmy sobie te bonusy. Tutaj na tej pierwszej mieliśmy wygraną. Ale czy będzie jeszcze coś ciekawego? Nie. Mamy cytrynę. Dobra, i drugi bonus. Jest truskawka. No ale wiadomo, zakręcona, ja zapomniałam. To teraz może kopalnia diamentów za dwójkę. Szukamy tutaj diamentu, a mamy monety, naszyjnik, złoto, róże, plik, dzwonek, kufer, podkowę. Ta zdrapeczka jest pusta. Teraz lecimy z pensją. Liczb, których będziemy szukać, to jeden i trzydzieści cztery. I szukamy. Mamy trzy na trzy. Już chciałam powiedzieć trzynaście, a to jest trzy. siedemnaście, trzydzieści jeden, pensja, dwadzieścia dwa i trzydzieści dwa. Czyli pensja też jest pusta. Szczęśliwe linie.
Szczęśliwe linie są puste. Czy dzisiaj będzie wszystko puste? Lecimy owocową eksplozję.
Czyli utworzyły nam się trzy linie. Mamy dziewięć, trzy i trzy. Czyli w owocowej eksplozji wydrapaliśmy piętnaście złotych. Czy jest to możliwe? Tak, jest to możliwe. Mam nadzieję, że literki kontrolne potwierdzają to. Okej, dobra, to teraz została nam dru-, ostatnia zdrapeczka. Jest to wielka krzyżówka. Zrzućmy z niej te paproszki. Mam nadzieję, że wszystko dokładnie widzicie. Ja zaczynam drapanie. Pierwsza literka W i szukamy.
Wielka krzyżówka okazała się być pusta, a tak liczyłam, wybierając tą zdrapkę, że coś tam będzie, bo zdrapka z numerem pięć. No ale niestety, no widocznie nie ma co sugerować się, e, tymi liczbami. Co ma być, to będzie. Czy ma być wygrana, czy nie będzie. Więc dzisiejszy draping uratowała owocowa eksplozja, gdzie wygraliśmy piętnaście złotych. No niestety dwadzieścia pięć złotych jesteśmy na minusie. Niedobrze, niedobrze się zaczął ten rok, <laughs> ale mam nadzieję, że będzie lepiej.
w następnym odcinku. Bardzo serdecznie też chciałabym podziękować Natalii Moje Życie w Polsce, bo e, troszeczkę osób przybyło od niej do mnie na kanał. Mam nadzieję, że te osoby zostaną dłużej. Więc ja, Natalia, bardzo Ci dziękuję za to, że <laughs> wyróżniłaś mój kanał, że mm, polecasz go, żeby subskrybowali mnie, bo u Natalii na kanale jest rozdanie. A można u niej wygrać e, takie nagrody jak książka, zakładka do tej książki, którą sama malowała, a ma bardzo wielki talent w malowaniu, orzeszki studenckie, skrobaczkę oryginalną z lotto, maseczki z glinki i zdrapeczki. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, co tam ciekawego dla Was przyszykowała, więc i ja również zapraszam do niej na kanał, żebyście wzięli udział w rozdaniu, może Wam się uda wygrać. Ja też biorę udział, a co tam? Skrobaczka się przyda. Zima teraz y, mrozi. Szyby są do skrobania, więc przyda się. Ja dziękuję Wam już dzisiaj za oglądanie. Widzimy się w y, następnym odcinku. No i pamiętajcie, wbijajcie na kanał Moje Życie w Polsce. Cześć!